Pokazał model państwa, któremu odpowiada, który nie do końca zgadza się z tym, o co walczyliśmy przez 20 lat, żeby Polska była normalnym, nowoczesnym krajem, gdzie będą szanowane wolności wszystkich obywateli. Ja odniosę się tylko do kwestii kultury. Prezes Kaczyński nie zauważył, że nakłady na kulturę w obecnych czasach są największe w historii, a ten 1%, o który zabiegali obywatele dla kultury, zostanie już zrealizowany w 2014 roku. Także karta dla rodzin wielodzietnych obowiązuje w wielu miastach Polski i samorządy od wielu lat starają się pomóc rodzinom wielodzietnym w udziale nie tylko w kulturze, ale także w zajęciach sportowych i we wszystkich innych ciekawych akcjach kulturalnych na terenie danych miejscowości czy danych województw. Następna sprawa. Zmartwiło mnie bardzo, że znowu chcemy wrócić do tego, żeby politycy decydowali, w jakim kierunku ma rozwijać się kultura, że to polityk będzie decydował, jaka kultura jest wartościowa, a jaka nie. Miałam nadzieję, że już nigdy takich słów nie usłyszę i że kultura będzie w Polsce mogła rozwijać się niezależnie, że będzie wielonurtowa, że artyści będą przez swoją wrażliwość zwracali uwagę na wiele problemów, ale nikt nie będzie im narzucał, co jest właściwe, a co nie. A takie były zapowiedzi prezesa Kaczyńskiego. Zmartwiło mnie także to, że prezes Kaczyński chce odebrać naszym dzieciom te szanse, które daje rozpoczęcie edukacji w wieku wcześniejszym, to, żeby mogły nadrobić zaległości, żeby wyrównały swoje szanse, bo nie w całej Polsce i nie wszędzie dzieci w wczesnym wieku mają dostęp do wiedzy. Więc martwiło mnie to, że nie dostrzegł takich ważnych spraw, obiecując, że chce zmienić Polskę na lepszą.